Pojawili się spontanicznie i samorzutnie. Obsadzili znowu legendarne wrześniowe reduty z potrzeby serca. Opowiadają wciąż od nowa historię swoich dziadków, porządkują stare umocnienia, a co najważniejsze, uporczywie próbują rozproszyć mgłę niepamięci, spowijającą iście pomnikowe postaci bohaterów. To już nie patriotyzm okazjonalny, rocznicowy, to fantastyczna praca u podstaw naszej współczesności. Tak jest w całej Polsce. Ruch rekonstrukcji historycznych nie ominął żadnego z ważnych dziejowo miejsc, ale są i te wyjątkowe. Znowu tętni wojskowym życiem północna linia umocnień nad Narwią i Biebrzą. Zapewne wtedy, u progu wojny, generał Młot Fijałkowski, dowódca samodzielnej grupy operacyjnej Narew, byłby szczęśliwy, dysponując taką liczbą ludzi. I jemu też obecny prezes Stowarzyszenia Wizna 1939 mógłby zameldować, że Strękowa Góra wciąż walczy. Tym razem o godną czynów pamięć należną kapitanowi Raginisowi i jego żołnierzom.
Tak jest, panie poruczniku. Odmeldowuję się. Alarm! Alarm! Strzelca kurwa do mnie! Ładuj! Ognia! Tego lata było bardzo sucho. Te
Nie było tych oczek, tych strumyczków.
bagna wszystkie wyschły, co umożliwiło wręcz przejazd czołgami po tych terenach. Był to łatwy teren do zdobycia, niestety.
No poza tym to, o czymśmy zaczęli, czyli ta przewaga niemiecka była gigantyczna w tym miejscu.
Tak, od strony Prus Wschodnich nacierały po kilkadziesiąt tysięcy wojsk. Dowodził nim Heinz Guderian.
Kronikarze zapisali 42 tysiące bezpośrednio tutaj.
Myślę, że tyle nie było, bo fizycznie pewnie by się nie zmieściło, natomiast na pewno tyle nadciągało, to nie ma wątpliwości.
Natomiast garstka obrońców zatrzymywała ich bardzo skutecznie.
Zatrzymała skutecznie, dlatego że byli bardzo dobrze tutaj ulokowani, bardzo dobra lokalizacja tych schronów. Tu jesteśmy na górze Strękowej, schron dowodzenia, natomiast w dole był drugi schron, z którego prowadzono właśnie ostrzał Niemców. 10 września kapitan Raginis, nie chcąc poddać się Niemcom, dotrzymując złożonej wobec żołnierzy przysięgi, że żywy pozycji nie opuści, wysadził się w powietrze granatem.
Tak, i to jest historia powszechnie znana, natomiast ekipa Było nie minęło pojawia się tam, gdzie zaczyna się zupełnie nowa tajemnica część historii znanej. Otóż niedokładnie wiemy, jakie były pośmiertne losy kapitana, czy wiemy?
Wiemy na pewno, że ciało kapitana zostało zbezczeszczone przez Niemców, zostało podpalone tu w schronie. Następnie, kiedy wkroczyli do Wizny i tutaj na Górę Strękową Sowieci, nakazali to ciało przenieść bliżej szosy do Białegostoku.
Powiedział pan zbezczeszczony, czy taka była nienawiść? Po prostu mieli poczucie klęski tutaj w tym miejscu?
Myślę, że jest to właśnie jakiś taki odwet za to, co ich tutaj spotkało, bo przecież Polacy w pewnym sensie, nawet nie w pewnym sensie, ośmieszyli Niemców.
Ostatnim żywym opuszczającym schron był strzelec Seweryn Biegański. Tak zapamiętał tę chwilę. Wychodziliśmy pojedynczo, jeden za drugim. Wyszedł również porucznik Zawadzki. Ja, otępiały z przemęczenia i przeżyć, nie bardzo wiedziałem, co robię. Jakoś długo zdejmowałem oporządzenie, wychodziłem więc przedostatni. W schronie został jedynie kapitan Raginis, który spojrzał na mnie jakoś ciepło i łagodnie ponaglił do wyjścia. Gdy byłem w drzwiach schronu, podmuch uderzył mnie w plecy i usłyszałem wybuch granatu w schronie.
To moment zgoła niezwykły. Oto mamy tutaj świadka tamtych wydarzeń.
Dzień dobry.
Witam panią, cieszę się, że w zdrowiu dotrwała pani do naszych dni. Bardzo są potrzebni świadkowie tamtych zdarzeń.
Kapitan Raginis w moim domu mieszkał. On początkowo w Strękowie mieszkał, a później na 2 tygodnie, bo już w tym schronie szykowali dla wojska pokoje tam i łóżka i wszystko, i dlatego on się sprowadził do nas. Był wysoki, przystojny, ciemny blondyn, oczy miał ciemne, ładny, prosty i taki naprawdę przyjemny człowiek. Widać, uczciwy był.
Tyle zostało z sylwetki kapitana w pamięci 17-letniej dziewczyny, a skrupulatni biografowie odnotowali, iż urodził się w Dyneburgu na Łotwie w roku 1908. Maturę zdał w Wilnie, a potem zdecydowanie wybrał karierę wojskową. Najpierw była szkoła podchorążych piechoty w Ostrowi Mazowieckiej, potem szlify oficerskie. Służył dalej w 76. Pułku Piechoty w Grodnie, ale w jego postawie musiało być coś wyjątkowego, bo skierowano go do Korpusu Ochrony Pogranicza, do Baonu Sarny. Miał bronić granicy wschodniej, ale pod koniec lipca 1939 roku, już w stopniu kapitana, dowodząc kompanią ciężkich karabinów maszynowych, otrzymał rozkaz obsadzenia odcinka Wizna.
Jak zerwali most na Wiźnie, zaczął się palić, a on akurat był w pokoju. Mówi tak, pani giniemy, bo już Niemiec w Jedwabnem. A mama mówi, my wszyscy zginiemy. Nie, mówi, wy to odjadziecie, ale ja to stąd nie wyjdę. To było jego powiedzenie. No i poszedł.
Generał Heinz Guderian, twórca teorii nowoczesnej wojny błyskawicznej, sumując w pamiętnikach doświadczenia wszystkich swych kampanii i wymieniając jednym tchem zdobyte miasta odległe o dziesiątki kilometrów, Wiźnie poświęcił aż 3 stronice. Tu praktyka wojenna zrujnowała jego błyskotliwe teorie, a w końcu spłynęło mu spod pióra określenie mężni Polacy. Na ten komfort mógł sobie pozwolić jako późny pamiętnikarz, bo wtedy, 10 września, nie mogąc złamać naszej obrony, nie zawahał się szantażować kapitana Raginisa. Albo skapitulujecie, albo rozstrzelamy wszystkich jeńców. Polski dowódca wybrał życie żołnierzy, składając ofiarę z własnego.
Góra to było to same tylko doły. Tak tato mój zaraz poszedł. Mówi, pójdę, co się stało z tym kapitanem. Przychodzi ze łzami w oczach i mówi, tak, leży, mówi, przy drzwiach i ma piersi wyrwane. A porucznik leżał na tych plecach, widocznie był ranny, bo głowa była zabandażowana, ale już nie żywy. No i tak po jakimś czasie przyjechała taksówka, taka ciemna, czarna, pięciu wyszło tych Niemców i poszli do tego bunkru. Po jakimś czasie wyszli i w samochód i pojechali. Po jakimś czasie pach, pach, kurki strzelają. I dym wychodzi z bunkru. Później tato poszedł zobaczyć, co oni tam zrobili, że co oni tam podpalili. Przychodzi i też ze łzami w oczach i mówi, skurczybyki, mówi kapitana, głowę podpalili jemu.
I tato pochowali jego. Tak.
Mogłaby nam pani pokazać dokładnie gdzie?
Tu pod tą skarpą.
Tutaj.
Tak, gdzieś tu w tych miejscach pod tą skarpą. Tu i te drzewo tato posadził. Tak, na znak.
To resztki wierzby, tak? Zostały tylko korzenie.
To jakieś to, ale to zawsze złamywali tam, bo to, ojej, dzieci chodzili specjalnie, łamali chuligany. Tak, bo to by było drzewo potężne.
Najpierw byśmy zrobili poszukiwania georadarowe, zobaczylibyśmy, co tutaj się pod ziemią zachowało, czy jest kształt tej mogiły, czy może jakieś ślady, może coś zostało. A po drugie warto by tu umieścić tablicę, że tutaj mieścił się, czy był zlokalizowany pierwszy grób kapitana Raginisa.
Temu służą właśnie nasze działania. Tyle lat po wojnie, a nasz bohater nie doczekał się nawet godnego pogrzebu.
Jak oni prosili jego, przyjechał z niego. A on może powiedział, nie, uciekajcie, to może.
To, co przykryło ściernisko, to gigantyczny baner żołnierz w hełmie.
Jest to wizerunek żołnierza Września z napisem Honor. Jest to nasz hołd złożony kapitanowi i polskim żołnierzom.
A tutaj wystawa, która będzie mogła być oglądana przez tych wszystkich, którzy przyjdą zadumać się w tym miejscu. Wystawa zorganizowana jak co roku przez Stowarzyszenie Wizna 39. Trzymacie wartę uporczywie na tym wzgórzu.
Tak, ja się bardzo cieszę, że to już zrobiła się pewnego rodzaju tradycja. Przychodzi tu mnóstwo osób, kilkanaście tysięcy, ale przede wszystkim przychodzi mnóstwo młodzieży.
I tu fotografie, których nie znam z literatury. Niesamowite.
To jest szczególne zdjęcie, bo pokazuje widok schronu, tego schronu, który tutaj jest, w którym zginął, rozerwał się granatem kapitan Raginis.
Tego
I to zdjęcie jest wykonane kilkanaście, kilkadziesiąt minut po śmierci kapitana.
inscenizowane przez Niemców.
Myślę, że nie, jakkolwiek wiele z tych zdjęć, które tu widzę, to klasyczne zdjęcia propagandowe.
Następna fotografia.
To są polscy obrońcy wzięci do niewoli ze schronu dolnego, tam, który jest u podnóża Góry Strękowej. To jest stanowisko artyleryjskie 10.
Dalej
Dywizji w Wiźnie. Z takich dział ostrzeliwano z Wizny tutaj pozycje polskie.
potężne kalibry.
Tak. Tu widzimy zburzony most na rzece Narew w Wiźnie. To jest widok zburzonego mostu przez polskich saperów. Konstrukcja stalowa, most drewniany.
Tak pani opowiadała, przybiegł ojciec i mówi, most płonie.
No właśnie.
A to są bardzo ciekawe zdjęcia, bo to jest po prostu widok frontu. Wszystkie, żeby była jasność, te wszystkie zdjęcia są zrobione przez Niemców. My tak próbujemy gdzieś kupić na aukcjach internetowych. Polacy nie robili.
No i widać, że się udaje.
Widać, że się udaje. Bardzo się cieszę, bo z roku na rok nasza galeria się powiększa.
Mamy bardzo ciekawe miejsce. Ono jest, tak jak ta pani starsza tutaj nam wskazała, blisko tego drzewa. To jest to miejsce, które jest na głębokości 2 metrów. To jest ta struktura, która się odróżnia od pozostałej struktury.
Czy to może być coś szczególnego?
Tak, wkop jest dosyć, dosyć głęboki, ponad 2 metry.
Pozwól, Darku, bo to cię zapewne interesuje. Oto co w tym miejscu pokazał georadar.
Czy coś...
Tak. To jest to miejsce, które jest najbardziej interesujące.
Jest wyraźny wkop w tym
To jest
Co to może oznaczać?
miejscu.
pochówek. Czy faktycznie mógł być w tym miejscu, ponieważ jeżeli pochówek był robiony, on musiał mieć jakąś formę.
A jedno.
Przede wszystkim pewnie kształt wykopu równoległego i tak wskazuje właśnie georadar. I to jest na głębokości ponad 2 metry, 2,40 by wskazywało.
Czyli to się potwierdza, co pani Puchowicz.
To się potwierdza. Tak, no a poza tym pytanie, czy tam coś nie zostało. Być może warto byłoby się porozumieć z konserwatorem, pod nadzorem archeologicznym zrobić tutaj wykop. Może zostały drobiazgi, nieśmiertelnik, pamiątka, guzik, nie wiem, co mogło zostać, ale mogło zostać. Na tej fotografii kapitan Raginis, jeden z trzech uśmiechniętych chłopców.
Tutaj pierwszy z prawej strony to jest zdjęcie z okresu szkoły podchorążych.
Jakaś smutna uroczystość, bo widzę czarne opaski na rękawach.
Nie wiemy, co to była za okoliczność, ale niewątpliwie była to jakaś żałoba.
Tu potwierdziliśmy istnienie tej pierwszej mogiły kapitana. Co było dalej?
27 września do Wizny wkroczyli Sowieci i oczywiście zajęli tutaj te tereny. Ponieważ nie, bunkier jeszcze był cały, dlatego zajęli ten bunkier, ten schron, ponieważ mieszkańcy okoliczni przynosili kwiaty tutaj na grób kapitana.
Bunkier już był wysadzony wtedy, nie było. Jeszcze był cały.
No, oczywiście nie podobało się to Sowietom i nakazali przenieść ciała porucznika Brykalskiego i kapitana Raginisa tam na dół, bliżej szosy.
Rzućmy okiem, ta dróżka zbiega w dół, tam w tej chwili poruszają się samochody i kępa drzew. Tą kępę drzew masz tutaj sfotografowaną w roku 62.
Tak, tu widzimy mogiłę, gdzie został pochowany kapitan. Dzisiaj ta mogiła jest obudowana płytami betonowymi.
A ten płotek tutaj na kulminacji wzgórz?
Tu jest krzyż. Tu jest krzyż, który istniał tam pewnie od dawna.
Czy są pod ziemią metalowe przedmioty wskazujące na pochodzenie wojskowe ze wskazaniem na 2 CKM, jednego ura i coś.
Już pokazuję. Mamy jeden dosyć duży przedmiot, który widoczny jest właśnie o tutaj w tym miejscu, zarysowany czerwoną plamą.
Bardzo duży.
Jest to dosyć głęboko obiekt umieszczony. Jest to niestety obiekt metalowy.
Na jakiej głębokości mniej więcej?
To jest, musi być około 2 metrów, 2,20.
Ale grunt tutaj jest taki łatwy w kopaniu? Łatwy.
Tak, tak.
Łatwy. Czyli jeżeli było coś znaczącego, coś świętego dla wojska, to warto było głęboko zakopać.
To warto.
To dyskretnie na boku, już poza kamerą, pokażesz <laughs> naszemu przyjacielowi, gdzie to jest i wkomponujemy to w nasz program poszukiwań archeologicznych tutaj przy bunkrze. Mam takie wrażenie, no spójrz na to, gdybyśmy stali wyżej, to byśmy tam zobaczyli drzewa, to my powinniśmy stać. I teraz daj to tak, o. Dziwnie jakoś tak w stoku, z boku pochowane. Te fotografie z roku 62 próbujemy przyłożyć do tego fragmentu terenu i pierwsza uwaga jest taka, że tutaj wykopano gigantyczny dół. W miejscu, gdzie stoimy, pracowały koparki, wywożono piasek pewnie na podbudowę tej nowej drogi.
Wszystko na to wskazuje. Rzeczywiście trudno się zorientować tutaj w tej sytuacji.
No i teraz spróbujmy te dwie fotografie przyłożyć do tego skrawka terenu. Ja bym zaczął poszukiwania tu, gdzie są te brukowane kamienne schody w lewo na tym podejściu.
Z tej strony.
Dobrze.
Tak naprawdę nic nie wiem. Sprawdź. O, to jest to ujęcie. To jest to ujęcie tutaj. I to może być rzeczywiście w tym miejscu. Mniej więcej w tym miejscu.
Już po pomiarach na tym cypelku,
Tak, większych zaburzeń tam nie stwierdziliśmy. Maksymalne zaburzenie struktur jest do 1 metra.
To mogło być związane z budową tych schodów.
Tak, dokładnie, także
czyli tą pierwszą hipotezę zarzucamy.
Obalamy.
Teraz pytanie co do tego miejsca, gdzie postawiono ten lastrikowy pomnik.
Wtedy mogiła byłaby gdzieś tu.
Tak. Z informacji, jakie tutaj otrzymałem od miejscowej ludności, wynika, że ten pomnik jest nieco przesunięty względem mogiły, która jest na tym zdjęciu.
Rzućmy okiem. No rzeczywiście to jest linia tamtych wypiętrzających się wzgórz. Tu po lewej mamy ten ogrodzony płotkiem krzyż. No i gdzieś w tym miejscu.
To jest jakieś drzewo liściaste, ewidentnie, nie liściaste, więc może to być któryś z tych lip, które tutaj są.
Zróbmy miejsce dla georadaru w takim razie.
Na wprost pomnika struktura jest zaburzona do około 2 metrów, tutaj widoczna
Czyli mogiła.
Może być.
wygląda.
Wyglądałoby więc na to, że ten nowy lastrikowy pomnik przesunięto w stosunku do właściwej mogiły.
Rzeczywiście, tak jak mówią ludzie.
No i teraz, Darek, powiedz mi, co ma być dalej?
Chcielibyśmy wiedzieć, czy w tej mogile dalej spoczywają szczątki kości kapitana i porucznika Bukowskiego.
I na takie pytanie georadar niestety nie odpowie.
Niestety nie powiem.
Kości ludzkie to jest stosunkowo znikoma struktura. Niestety georadar pokazał wkop poza obrysem tej mogiły, natomiast odpowiedź może być tylko przez prace sondażowe.
Miejsce.
Tutaj mamy dosyć interesujące miejsce. Co prawda niczym ono tutaj nie jest ogrodzone i nieznaczone, ale ono się w ten sposób wyrysowało. Jest na
Co to znaczy?
To są mogiły.
głębokości, tak, mogiła ponad 2 metry. Bardzo widoczna. Tutaj jest pochówek ludzki w tym miejscu, mniej więcej w tym dole, jak to wynika.
Zastanawiam się, czy to może nie jest właśnie to miejsce, gdzie kapitan Raginis został pogrzebany.
Jeżeli dokonacie tutaj wkopów, to się przekonacie. Guziki, nieśmiertelniki.
Myśmy się cofnęli. To jest to samo miejsce, potwierdzone 2,30, 2,50.
Jaka to jest głębokość jeszcze raz?
Zaczyna się miejsce około 2 metrów.
Historycy wojskowości po solidnej analizie wydarzeń nad Narwią i Biebrzą wystawili chwalebną ocenę obrońcom tych pozycji. Niemcy nie byli w stanie wykorzystać tu swojej ogromnej przewagi liczebnej i technicznej. Garstka niezłomnych przez dwie doby powstrzymywała korpus pancerny, skutecznie spowalniając operację zaczepną całej grupy Armii Północ. Każda godzina walki tutaj oznaczała godzinę spokoju dla jednostek polskich koncentrujących się pod Warszawą. Ale też miejsce to dopiero czeka na upamiętnienie godne tych czynów.
Rozmawiamy, zastanawiamy się nad tym, nad ekshumacją szczątków kapitana Raginisa i chcielibyśmy zrobić godny, uroczysty pogrzeb. To nasz bohater.
Znowu tutaj?
Nie, chcielibyśmy, aby miejsce pochówku kapitana było tam, na Górze Strękowej, w miejscu, w którym był pierwotnie pochowany. Natomiast nie tutaj. Tutaj leży z nakazu Sowietów. Oczywiście miejsce byłoby upamiętnione, bo przecież tyle lat tutaj to było. Natomiast chcielibyśmy powrócić tam na górę obok schronu.
I jeszcze krótko o naszych planach. Cel kolejnej wyprawy leży z dala od zgiełku ostatnich wojen. Zostaliśmy zaproszeni do wzięcia udziału w poszukiwaniach pałacu Daniela Halickiego, jednego z najciekawszych władców XIII-wiecznej Europy, którego siedzibę być może kryje ogromny kopiec w najwyższym punkcie miasta Chełm. Do zobaczenia.